Witajcie, śmiało mogę już Wam pokazać, jak została oceniona poprzednia wysyłka monet do N G C. Jeśli chodzi o same pięciogroszówki, wypadły rewelacyjnie, bo mam tutaj jednego M S sześćdziesiąt pięć, reszta monet, są ich jeszcze trzy, otrzymały M S sześćdziesiąt sześć. Niestety nie uznano mint error dwóm sztukom, ale jest naprawdę efektownie. A więc temat pięć groszy generalnej guberni wygląda właśnie tak. Teraz kolej na monety, które pozostaną w kolekcji. Są to monety z wizerunkiem władców oraz jest tu też również, e, jeden destrukt. Jako pierwszy jest, e, nim Bolesław, e, pierwszy Chrobry. Jest to moneta z postacią tego króla i otrzymała ona notę M S sześćdziesiąt siedem Cameo. Pozycja trafi oczywiście do kolekcji. E, kolejną monetą jest Destrukt pięć złotych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Już miałem okazję Wam tą monetę prezentować, ale dla przypomnienia powiem, że jest to moneta, która zawiera błąd, e, tak zwany rybak na trawce i akurat, e, ten destrukt, e, znajduje się po obu stronach tego rybaka. Kolejny z władców Polski, Kazimierz pierwszy Odnowiciel, oceniony z notą Proof, e, sześćdziesiąt dziewięć Ultra Cameo, również z postacią króla, która podobnie jak i poprzednia sztuka będzie prężnie rozbudowywać kolekcję. W końcu udało się przy tej pozycji otrzymać notę wyższą, Proof, e, sześćdziesiąt dziewięć Ultra Cameo i na tą chwilę jest to Top Pop i dołączy do pozostałych sztuk królów Polski. Poprzednią sztukę miałem na poziomie Proof sześćdziesiąt osiem Ultra Cameo, która znów pojawi się na najbliższej aukcji we wrześniu w R D A. Co dalej? I właśnie tak jak przypuszczałem w poprzednich filmikach, żeby ta sztuka nie dostała U N C Details Cleaned. A jednak tak się stało. Ona też pozostanie w kolekcji, mimo to posiada niesamowitą świeżość. Zacznę od, e, not z M S sześćdziesiąt pięć. Trzy monety, z czego jedna ma M S Proof Like. dziesięć groszy z siedemdziesiątego siódmego z M S sześćdziesiąt pięć. Następnie pięć groszy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, też z notą M S sześćdziesiąt pięć. Ostatnia sztuka, którą jest ta dwudziestogroszówka z notą M S sześćdziesiąt pięć Proof Like. Odnośnie tej monety, wszystkie, które wysyłałem, pochodziły z jednej rolki bankowej i praktycznie otrzymywały za każdym razem Proof Like. Jeśli chodzi o ten nominał, jest to moja pierwsza próba z dwa złote z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i otrzymała M S sześćdziesiąt sześć. Przepiękna moneta i tylko cztery noty wyżej. Widoczna teraz pozycja podobnie uklasyfikowała się na nocie tak jak poprzednia sztuka, tylko jeden raz udało mi się osiągnąć w sumie M S sześćdziesiąt siedem i otrzymała jednak M S sześćdziesiąt sześć. Król Kazimierz trzeci Wielki otrzymał tutaj podobną notę, lecz wysyłałem dwie sztuki. Ta posiada niesamowitą świeżość oraz bardzo ładnie się prezentuje ta moneta. Kolejną z monet jest aluminiowa dwuzłotówka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, tak zwana jagoda, z notą M S sześćdziesiąt sześć. Ładna, wyselekcjonowana sztuka. Kolejna pozycja, której wysłałem też dwie sztuki, ta akurat otrzymała M S sześćdziesiąt sześć. Miałem przy tej pozycji jedną M S sześćdziesiąt osiem.
Druga sztuka monety, którą miałem okazję Wam prezentować na początku filmu, identyczna nota, pięknie wyglądająca i prezentująca się moneta w tym kolorze. pięć złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, również na poziomie M S sześćdziesiąt sześć. Natomiast, y, z tą pięciogroszówką ciągle staram się, aby zdobyć notę M S sześćdziesiąt osiem, zawsze w granicach M S sześćdziesiąt sześć lub M S sześćdziesiąt siedem, ale tym razem wypadło na M S sześćdziesiąt sześć. Bolesław Chrobry, pięćdziesiąt złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Piękna moneta, którą wyróżnia naprawdę ta patyna od innych sztuk. Ponownie dwadzieścia groszy z siedemdziesiątego dziewiątego z notą M S sześćdziesiąt sześć Proof Like. Odnośnie tej monety udało mi się również zdobyć M S sześćdziesiąt siedem Proof Like. Tą pozycję będziecie mogli zobaczyć na wrześniowej aukcji w Rzeszowskim Domu Aukcyjnym. Już dwie ostatnie noty z M S sześćdziesiąt sześć. Pierwsza to złoty z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Tu też udało mi się otrzymać, e, raz, e, M S sześćdziesiąt osiem, e, praktycznie top pop. I na koniec przepiękna moneta okolicznościowa Dar Pomorza z M S sześćdziesiąt sześć. Pięknie wyselekcjonowane monety. I już przechodzę do kolejnych z not, którą jest M S sześćdziesiąt siedem. Pierwsza sztuka to Królowa Jadwiga Andegaweńska. Ucieszyłem się z tej noty, zbieram właśnie poczet królów i takie noty zadowalają niesamowicie. Również ta pozycja zasili moją kolekcję. dziesięć złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, jednak sprawdziły się moje przypuszczenia i dobrze w sumie, że ją wysłałem. Tylko trzy noty wyżej. Kolejna sztuka z tą notą. Mam tu monetę okolicznościową, dwadzieścia złotych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Jest już to druga taka sama nota przy tej pozycji i ponownie dwadzieścia złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku z M S sześćdziesiąt siedem. Więc już temat nieaktualny. Brakuje tylko noty M S sześćdziesiąt pięć. Piękna patyna oraz moneta. Już tą sztukę Wam prezentowałem w tym filmie, lecz z notą M S sześćdziesiąt sześć. Te sztuki pierwszy raz wysyłałem do gradingu i fajne noty na sam początek wpadają. Udało się otrzymać M S sześćdziesiąt siedem przy tej pozycji. Myślałem nad M S Proof Like, ale jak Wam w poprzednich materiałach zaznaczałem, rewers pasuje idealnie, lecz awers tu monetę blokuje. A i jeszcze jedna moneta, którą pominąłem, M S sześćdziesiąt sześć, jest to pięćset złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wysłałem też inną sztukę teraz. Czy uda się pobić tą notę? Okaże się już wkrótce. Ponadto mam jeszcze cztery rolki, więc będzie trochę poszukiwań fajnego egzemplarza do gradingu. I na sam koniec perełka. Jak wspomniałem Wam wcześniej, temat Pocztu Królów jest mi bardzo bliski. Jest to idealne uzupełnienie do kolekcji, którego się nie spodziewałem. Kazimierz trzeci Wielki z M S sześćdziesiąt osiem. Jest to top pop i takie sztuki mogą lądować w kolekcji. Dobra informacja jest dla Was taka, mam jeszcze parę sztuk z rolki bankowej, więc może udało mi się powtórzyć ten wyczyn. Z mojej strony to wszystko. Na ten moment jest to jedna z najlepiej wyselekcjonowanych grup monet, które miałem okazję wysłać do gradingu.
Bardzo się cieszę z tego powodu. Udało mi się poczynić pewien progres w wyborze monet do gradingu. Zachęcam Was również do subskrypcji kanału, aby Was nie ominęły kolejne ciekawe odcinki dotyczące wysyłek oraz odbiorów takich monet. Pozdrawiam i do zobaczenia.